Sama w sobie i ileś tam punktów, tak? I potem dochodzą beczki, nie? Mamy raz, dwa, trzy, cztery beczki. Każda z tych beczek ma też swój numer katalogowy i ileś punktów. W sumie cała ta figura, czyli każdy z tych obrotów, stopień skomplikowania i figura dają 60 punktów. I tak jest z każdą figurą. Numer 2, 3, figury jest 9. Kilkadziesiąt razy przed takim lotem na ziemi, żeby sobie wymyśleć. Wiatr mam z tej, wiatr mam z tej. Jestem w takiej pozycji, tu mnie gdzieś za bardzo wypchnęło, więc jestem w pionie i już widzę, że teraz tak, taki ruch drążka też spowoduje przesunięcie i przerzucenie mojego samolotu o 20 metrów, tak? Gdzieś tutaj, pach. Więc znowu się przesunąłem od sędziów. Teraz muszę dokręcić, jestem tutaj. Ok, no to teraz z lewym drążkiem do figury numer 2. Ślizg na ogon. Dwie drugie, dwie czwarte na półbeczki. No to jest akurat dosyć proste, więc robimy sobie takie coś jak pach. Dwie czwarte, tak? I połóweczkę w drugą stronę. Tak? Czyli dwie czwarte, połówka, ślizg na ogon to jest przez owiewkę. Czyli jeżeli jest figura taka, to znaczy, że jeżeli jest linia przerywana, to znaczy, że muszę przejść przez plecy, bo są dwa ślizgi na ogon. Można polecieć przez podwozie, czyli w tą stronę spadamy przez ogon, albo możemy się przewalić zupełnie przez właśnie owiewkę. Oczywiście się to oszukuje, tak? Bo w jaki sposób, stawiając idealnie samolot w czysty pion, no to możemy liczyć na to lotka. Przewali się w jedną albo w drugą, tak? Więc wiadomo, że jeżeli jesteś sędzią, no to nie zrobię to naprzeciwko ciebie, no bo będziesz widzieć, że lecę sobie, że tak za przeproszeniem, tak? Tylko przelecę za ciebie, tak? I postawię, jeżeli mam przelecieć przez plecy, to w ostatniej końcówce zrobię taką konterkę lekko na plecy, a ze 3 stopnie. Tak? Czekam, aż samolot się zatrzyma. Mam takie sznureczki zamontowane na piramidkach, więc widzę, jak ten sznureczek zaczyna przeleci na drugą stronę, lecę do tyłu. Drążek od siebie i czekam, aż mnie wahnie. Rzuci mnie. No i mam tu 1 i 1, 1 i 1 druga sterowania. Więc mam chwilę, samolot na mierze prędkości, ciach, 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 sterowana. No i do figury numer 3. Ta jest już bardzo skomplikowana. No, bo tu trzeba zrobić taką połówkę, znowu 3/4 szybkiej. Tutaj gdzieś no, specyficzna budowa, że tak powiem, łuków. I generalnie każdą figurą pracujesz na wynik. Zwaliłeś coś tutaj, trzeba, profesjonalizm polega na tym, ta figura już była, skończyło się, każdy może dać 0, nawet Michał Mamistow, a tobie zostaje trzecia, czwarta, piąta, szósta i tak dalej, i tak dalej. Na każdy łapiesz kupę punktów i każda może zaważyć, tak? Bo każda ma jakiś koeficjent, tak? Pierwsza, najdroższa tak naprawdę, bo ma 6 dyszek, 60 punktów, więc trzeba się skupić, a ponieważ jest pierwsza, więc człowiek jest wypoczęty i trzeba się skupić, żeby dobrze zacząć. Jak dobrze zaczniesz, to się robisz coraz mocniejszy psychicznie. Czym dalej idziesz, to idzie ci z reguły coraz lepiej, no bo jesteś coraz mocniejszy psychicznie, bo widzisz, że kupa już ci poszła. Ja tu z reguły był newralgiczny punkt, ja się tego bałem, bo to trzeba zrobić autorotacyjną beczkę w pionie w górę. Jeżeli nie masz rzeczywiście punktów referencyjnych żadnych, no to musisz to na timing. Jeżeli wiesz, że rzeczywiście ta prędkość jest 140, to ze 140 ta szybka beczka to jest ściągnąć, zaunloadować i ten samolot się łamie i I ma stanąć dokładnie, idealnie, czysto pionowo. Tutaj za bardzo już się nie oszuka, bo to właśnie widać. Czy pilot dobrze zakontrował i stoi dalej w pionie. Więc to jest taki newralgiczny punkt, a potem to już elegancko idzie.